Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Deck the halls with boughs of holly, fa la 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 la. On the first day of Christmas, my true love gave to me five golden rings. Oh, Christmas tree, oh, Christmas tree, above the trees most lovely. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Hejo, hejo, witam Was bardzo, bardzo gorąco i serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj już będzie to chyba odcinek bodajże trzeci i część pierwsza na pewno, bo na pewno będzie to w częściach. Wgrywam Wam właśnie już, słuchajcie, odcinek drugi, część pierwszą i będzie odcinku drugiego część druga, czyli z wczoraj, bo musiałam to podzielić, bo filmik ogólnie wyszedł mi ponad, nie wiem, chyba półtorej godziny, także obcinam go na dwa, żeby Was nie zanudzać. No i tak, witamy się dzisiaj, e, mamy dzisiaj niedzielę, jest trzynasta pięćdziesiąt pięć. E, wiem, że odzywam się późno, czekajcie, bo się trochę przekrzywiłyście. E, wiem, że jest późno, ale czy późno? Nie jest późno. E, to nie znaczy, że trzeba zatrzymać, zaczynać od rana. E, cóż, dzisiaj zrobiłam. E, piekę właśnie już, znaczy tą drugą, em, drugą szyneczkę piekę, m, która się marynowała całą noc. Dorzuciłam tą, która była w lodówce, żeby się ładnie razem fajnie zagrzały. Jest, tak jak powiedziałam, czternasta. E, goście już, e, praktycznie za czternasta, piętnasta, szesnasta. No za trzy godziny, dwie i pół, trzy godziny będą lądować, będą brali autko i będą przyjeżdżać już tutaj. Z lotniska nie jest daleko, bo, bo jest niecała chyba godzina albo godzinka. E, już wyjęłam sobie farsz na krokiety, które za chwilę właśnie będę, e, będę tutaj, e, o, będę smażyć. Wyjęłam już patelnię. E, tak jak powiedziałam, pieczeń moja, czyli szynka, się piecze. Mega się cieszę, słuchajcie, poszłam spać wczoraj, tak, ale to już wiecie, bo się z wami żegnałam. Bardzo późno, i, ale dopięłam swojego i po prostu piernik zrobiony. E, pierniczek wyszedł mua, taki pyszny. Już, już oczywiście był podziabany dzisiaj, w sensie już był nadjedza, nadjedzony. E, co jeszcze robię? Zupkę. Dostałam w ogóle garnek, słuchajcie, dzisiaj dostałam w prezencie. Tak, chyba żebym z domu nie wychodziła i tylko w kuchni siedziała. E, pokażę wam tylko pokrywę, bo oczywiście zupę robię. Taki piękny, ała gorący, <laughs> taki garnuszek, taki, nie wiem z czego to jest, nie znam się, ale ładny. Wkurza mnie tylko, bo ma metalowe rączki, które się nagrzewają. No, także to mnie trochę denerwuje, będę musiała sobie takie dwie rękawice sprawić. Okej, więc to to. Otwórzmy sobie dzisiaj, e, otwórzmy dzisiaj jedenastkę naszego kalendarza adwentowego, e, kosmetycznego. <laughs> Dobra, czekajcie. Kalendarz z Nyxa teraz. Żartuję. Mamy tu takie ciacho. Takie ciacho, taki ciastek z uśmiechniętą minką. I co to mamy w środeczku? Nie będę dodawała na snapa, bo trochę za dużo już tego.
Misio chyba jakiś, czekajcie. Jakiś misio chyba. Nie, co? Misio, na święta misio. E, aniołek. Już Wam pokazuję. Taki piękny, żeby mi nie wpadł do farszu. Taki piękny aniołek. Nie wiem, czy go widać. Mam nadzieję, że tak. Także smacznego. To jest fajny pomysł. Wiem, że się nie mówi z buzią pełną. Taki żart był. To fajny pomysł na dzielenie się zamiast opłatkiem, bo niestety opłatka nie mamy. Mówiłam Wam. No, ale jeszcze jest chleb. Zresztą zobaczymy, bo nie wiem, czy goście też tak się, wiecie, <clears throat> lubią dzielić opłatkami. Dobra, otworzyłam sobie, znaczy jeszcze nie otworzyłam, tylko właśnie zdążyłam wyjąć sobie Red Bulla. Muzyka mi grała, ale już stanęła w miejscu, bo leci z telefonu, do którego teraz gadam. Więc to to. A, no to to i co to. I Wam nie dokończyłam, że y, zupę, gotuję zupę, czyli barszcz. Robię sama barszcz. Nie chciałam, żeby to był taki e, błyskawiczny barszcz na zasadzie, wiecie o co chodzi? Że taki, um, no błyskawiczny, ten taki wsypywany tylko i, i nic więcej, czyli ten taki, jak ja to mówię, czysty. Więc nie chciałam takiego czystego, jeżeli ktoś będzie chciał sobie do uszek, um, uszek nie robiłam, to Wam mówiłam, będą tortelloni, czy tam tortelloni, dobrze. Lini? Tortellini? Nie, tortelloni. Z pieczarkami. No, a tutaj, co się tu dzieje? Już tutaj jest e, tarty, tarty co? Burak. No, także tre buraki. To są buraczki już takie o, obgotowane i treje właśnie do buraczkowej, czyli będzie barszczyk. Więc to mam do zrobienia. E, a i powiedziałam Wam? Czekajcie, bo mnie nie widać. Chyba Wam powiedziałam, tak, że właśnie jestem w trakcie dodawania Wam. Czekajcie, bo mnie mało widać. I tak będę gadać, nie wiadomo do kogo. Może lepiej. O, za wysoka jestem. No, dodaję Wam właśnie, um, będę zaraz szła na górę sprawdzić, bo właśnie udostępniam Wam, e, znaczy obrobiłam, zmontowałam mm, filmik kolejny, czyli z wczoraj, pierwszą część. E, I pewnie w pierwszej części to chyba było to, że jedziemy do stoku. Nie pokazywałam Wam nic ze stoku. E, jest jakiś tam urywek pewnie z poczty i tak dalej. Nie pamiętam, ale tak mi się wydaje. Już tyle dla Was nagrywam, że, że aż jestem w szoku. No takie vlogi są fajne, tylko widzicie, no teraz są święta. Znaczy wiecie, cały czas mówię święta. Ja wiem, że do świąt jeszcze czas u Was, ale dla nas są święta, bo będą goście szybciej. Wiem, że to już mówię tysięczny raz i w każdej części, w każdym, w każdym odcinku mojego tasiemca. A w ogóle to muszę Wam powiedzieć, że zaczepiście się cieszę, że tak fajnie Wam się, znaczy nie Wam się, tylko tak fajnie przyjął się u Was ten mój vlogmas. Mega się cieszę, bo ja wiem, że dla tych, które nagrywają vlogmasa przez, nie wiem, za każdym razem, czyli jak nagrywają dwa trzy lata, no to że co roku Wam nagrywają vlogmasy i to już jest taki chleb powszedni.
A ja tak nie umiem gadać, tak, tak o niczym. Znaczy o niczym, to nie jest też tak do końca o niczym, ale o takich zwykłych, przyziemnych właśnie rzeczach. Widzę i piszecie mi, że właśnie lubicie bardzo takie coś i żebym nagrywała i żebym nie przestawała. No więc nie przestaję. Mówicie, macie. Ja wam powiedziałam, że jesteście tutaj najważniejsze i to wy decydujecie o tym, czy takie moje filmy chcecie, czy nie. Także na pewno bym wam ich nie wpychała tylko po to, żeby zapchać sobie, jak to się mówi, dziurę, czyli, czyli po prostu załatać łatkę, bo mają być jakiś filmik, no to se pogadam trochę, e, trzy po trzy i wam wkleję i o, już ukochana, bo filmik dodany. Nie. Ma to mieć ręce i nogi i wy jesteście najważniejsze i to wy decydujecie, e, co chcecie oglądać. A ja po prostu jestem tylko od tego, żeby wam odtwarzać i żeby e, robić to, co chcecie. W sensie, bez sensu to powiedziałam. Żeby nagrywać to i mówić do was o tym, o czym wy chcecie słuchać. O, tak będzie lepiej. No, także właśnie trę sobie e, <laughs> pierogi, chyba mi w głowie już. E, trę sobie, e, co ja trę? Buraki. No, wygoniłam brygadę, wy-, wygoniłam ich e, na dwór, żeby się trochę przewietrzyli, bo mi tu chodzili, marudzili. Dzieciaki nie mogły się oczywiście, jak zwykle, wiecie, pogodzić, bo znowu dostali dzisiaj po jednej paczuszce tych kart, takich tych tam, te jakieś match attacks, jakieś w ogóle dziwne rzeczy. I już była kłótnia, bo ona miała te, których on nie miał, a on miał te, których ona nie miała. Wiecie, o co chodzi? Te, które mają, kurde, dzieciaczków więcej niż sztuk jedna, <laughs> to wiedzą, o czym mówię. Także mówię, o nie, bo ani nic nie zrobię, ani nie nagram, bo się będę stresować, denerwować i, i przede wszystkim będę przerywać, a ja tak jak mam przerywać i wyłączać te kuchenki, piekarniki i do nich iść, bo muszę wyłączać, bo nigdy nie wiem, wiecie, ile tam u nich mi zejdzie, więc nie zostawiam tutaj em, ognia i się później stresuję. I po co mi to, na co mi to? No. Także to tak, cieszę się, goście właśnie są już bezpieczni w samolocie. Łukasz pisał właśnie, że byli już pod prawie, potem, że tam, znaczy wcześniej, że spakowani i tak dalej. Dzwoniłam też do mamy, także pogadałam z mamą. E, mówiłam wam chyba to, albo pisałam z którąś z was, teraz nie pamiętam. E, ale chodzi mi o to, że właśnie połączyłam się z mamą po to, żeby się pochwalić e, piernikiem. Moja mama nie piecze e, ciast na święta, ponieważ wam kiedyś już mówiłam, że mamy zaprzyjaźnioną e, cukiernię, cukiernię, piekarnię e, koło nas, koło domku. No i po prostu tato zawsze przywozi świeże ciasto, zawsze jak tam jedzie, to, to te panie, które tam pracują, które mnie znają i nas znają od kilku tam nastu lat, a tatę pewnie dziesięciu. Właśnie alarm. Alarm mi się włączył, czyli czas wyjąć mięso. Czekajcie. Dobra, jeżeli wyjąć, to ja je po prostu zmniejszę i niech sobie jeszcze posiedzi chwilę. No i właśnie moja mama nie piecze na święta, nigdy nie piekła ciast, zawsze robiła to babcia. I powiem wam, że jak pokazałam mamie ten piernik, no to była w szoku, nie? Była w szoku i się śmiała i mówi, że córcia, nie wiem, czy ja bym lepiej zrobiła. Także mega się cieszę, żałuję bardzo, że nie mogą przyjechać spróbować. I powiem wam, Że albo chciałam to zobaczyć, bo nie wiem, czy czasami też tak macie, że, że jest tak, że chcecie coś usłyszeć i, i ktoś do Was coś mówi i, i, i inaczej to odbieracie, bo byście chciały tak usłyszeć, a nie słyszycie tak, jak mówią. Więc ja chyba chciałam to zobaczyć, ale e, tato z mamą wczoraj właśnie na Skype'ie mówią coś tam, no to tam córcia coś pokaż, coś tam, e, co tam zrobiłaś, ja pokazuję, no i, e, i tato się śmiał i mówi, że tam coś podeślij nam e, w kopercie. A ja mówię do dzieci, żeby powiedziały, no to babcia, dziadek, przyjeżdżajcie na święta, nie? No i jak to powiedzieli, to miałam takie wrażenie, jakby im się oczy zaszkliły. No takie miałam odczucie, chyba tak chciałam zobaczyć, albo faktycznie tak było, nie wiem. Ale wiecie jak to jest, no oni będą teraz sami w tym roku siedzieć, no a ja też muszą mnie zrozumieć, bo jestem, mieszkam tutaj, co, będzie teraz trzeci rok, a ja ani, ani jednych świąt, taki fajny, taki pomarszczone czoło zawsze mam, jak do was mówię, nie wiem czemu. Z przejęciem mówię, dlatego. Czekajcie, bo ja w ogóle, to ja nie wiem, co tu zaraz porobię z tymi burakami. Że właśnie oczy mi się zaszkliły i ja mówię właśnie, że powiedzieli, że przyjechali, no i tak, i takie mieli oczka zaszklone, no. No i właśnie tak jak powiedziałam, to jest trzeci rok zaraz jak tu mieszkam i też chciałam jedne święta mieć po prostu u siebie, zrobić coś ja, czyli <laughs> zrobić coś ja. Nie, powiem wam, że język polski mój tutaj to już jest po prostu jakaś katastrofa normalnie czasami. Czasami sama nie rozumiem siebie, co ja to w ogóle mówię i skąd te słowa biorę. I, e, i chciałam ja przygotować, no i mówiłam im, żeby przyjechali, ale wiecie jak to jest, no ja w Polsce jak to w Polsce. Nikt nikomu, em, nie wiem, nikt za nikogo nie pójdzie do pracy, nikt za nikogo nie zarobi. O, właśnie mi wleciał jeden, jeden wiórek e, buraka do farszu em, na krokiety. <laughs> Co się stało? Zaraz wyjmę. No i nikt nie zarobi, a że mój tato jeździ na postoju i zarobić musi sam. Sam na siebie, na mamę, na utrzymanie praktycznie domu, bo oni we dwoje to jeszcze spoko, bo tylko dwie osoby, ale tą Hawirę utrzymać, nie wiem po co ją trzymają, ale to już też temat na inny filmik. No także no smutno trochę, że nie przyjadą, no smutno, chociaż ja tak się śmiałam i mówię do mojego synka wczoraj, że niuniu, babcia pewnie tutaj z dziadkiem nam robią specjalnie tutaj, e, no, że pod włos nas biorą, a pewnie zapukają w święta. No powiedziałam tak, bo tak bym bardzo chciała, no bardzo, nawet nie wiecie jak bardzo. Także no niestety. Więc fajnie by było, jakby też spróbowali tego, co ja robię i teraz może by to tak, wiecie, no żeby to tak na stare lata było przez moment, że, że u mnie święta, fajnie by tak było. No marzenie ściętej głowy wam powiem, żeby tak najlepiej to, żeby brat przyjechał z bratową i z dziećmi, eee, może nawet kurczę Monia z, z moim chrześniakiem i też z dziećmi.
Z Londynu i rodzice. Oj, fajnie by było. Dobra, daję buraczki, bo mięsko mam już gotowe. Mięsko chyba podziabam, więc poczekaj. Przepraszam. Poczekajcie, ja sobie mięsko tylko wyjmę z zupki. Dobra, mięsko już tu mam. Czekajcie, odsunę warzywka. No i powiem wam, że jak próbowałam wczoraj, bo musiałam spróbować, no ktoś musiał, nie? A że zazwyczaj próbuje kucharz, no to próbowałam ja. Chociaż Fabian się tak czaił jak, jak Czajkowski normalnie na te tutaj wszystko, co ja robiłam. Dobra, chyba trzy wrzucałam, nie? Tak, trzy. Dobra, będę działać za chwilę. No i, i wam powiem, że ten smak, po prostu ten smak ym, tego piernika przypomniał mi tak moją babcię świętej pamięci, że sobie nawet nie zdajecie sprawy. To jest jakaś masakra, nie? Jak po prostu jakieś danie może, nie, jedząc coś, co kojarzycie z kimś, wam bardzo na przykład bliskim i tak dalej, i po prostu zamykając oczy, ja widziałam babcię i ten piernik u niej na stole, więc no miazga, nie? Tak naprawdę, no. To czym buraków więcej, tym lepiej. No nawet ładna wyszła. Także musiałam dzisiaj Fabiana rano niestety wygonić do sklepu. Czekajcie, spróbuję. Fajnie tłusta. Niam, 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 niam. O! Też robicie tak pikantno zupy? Ja nie wiem, ale tak co przyprawiam tak wiecznie na oko, to mi takie wychodzą, w sensie nie pikantne, że skręca, ale że czujecie, że czujecie te przyprawy. Nie wiem, ja strasznie lubię, mam jakieś... Mam jakieś coś. Chyba, chyba u mnie działa, słuchajcie, to, że, że ja powinnam trochę unikać i, i dlatego mi się też tak chce, bo nie jem, nie jem zawsze. Chociaż przyprawiając staram się doprawiać dobrze, no ale nie na tyle, żeby to było nie wiadomo jak niezjadliwe na przykład, w sensie, wiecie, żeby nie piekło w gardło. No, czekajcie, sobie od razu umyję, bo ja mam taką chorobę e, wściekłych krów. Mianowicie ona wygląda i polega na tym, że nie jestem w stanie niczego robić, jeżeli nie pomyję sobie, nie poczyszczę miejsca pracy, tak zwanego. Też tak macie? Napiszcie mi w komentarzach pod tym filmem, czy też tak macie, że robię coś jednego i ja od razu przy okazji robienia tego jednego na przykład dania, ja sobie w międzyczasie muszę wszystko po tym posprzątać, pochować, pomyć, poukładać e, i dopiero wtedy mogę zacząć coś drugiego. Też tak macie? Wiem, że mnie nie widać, czekajcie, będę tak na wygięciu. No, także ja właśnie tak mam. Śmieję się, że to choroba wściekłych krów, ale no mam jakiś taki, nie wiem, durny, durny, ale z drugiej strony nie durny, chyba mądry, co? Nawyk. No, a ręcznik papierowy to idzie jak, jak papier toaletowy chyba, będę musiała też nim napisać, żeby, żeby mi jeszcze kupili po drodze, bo to chyba był ostatni. Tak, teraz się rozłączy i muszę mu wysłać? Nie, nie, poczekajcie, ja tam się schowałam. Nie będzie mnie widać.
O, teraz. Żebyście do farszu nie wpadły. Czekajcie, chyba mam. Tak, jeszcze mam rolkę, spoko. No, znalazłam w ogóle zdjęcie, bo robiłam porządek w szufladzie dzisiaj i znalazłam zdjęcie, zobaczcie. E, moja córcia, mój chrześniak właśnie z Londynu i Moni dwójka jeszcze e, chłopców, czyli ona ma trójkę generalnie. Nikoś, e, Kubuś i Nathan. Mam też jakąś ramkę, więc może Oli będzie chciała sobie e, wykorzystać. I co jeszcze chciałam Wam powiedzieć, że e, znowu palę dzisiaj dalej tą świeczkę. E, świetny zapach, bardzo fajny zakup, więc jeżeli macie koło siebie Clintona, zajrzyjcie, bo jeszcze jeżeli będzie teraz ta promocja, to już w ogóle miazga. Z piętnastu na siedem pięćdziesiąt. Wiem, co jeszcze zrobię. Wiem, co jeszcze zrobię. Od razu jak już tu stoję, to, to zrobię pranie kolorowe. Wezmę sobie te dwie ściereczki. Ja zawsze mam wrażenie, że ta jedna jakoś nie działa. Nie, albo, albo ja chyba chciałabym nie wiadomo jaki efekt zobaczyć. Ale mam tu akurat kolorowe, więc wsadzę to wszystko tutaj do tego. Płyn do płukania, o fajny płyn do płukania, to Wam przy okazji mogę też powiedzieć. Lenor Perfumelle Diamond and Lotus Flower na trzydzieści siedem e, tych prań e, i taka jakaś tam siedem razy mm, większa niby e, świeżość. Bardzo ładny zapach, do czego Wam porównam? Ojeju, o nie wiem, takie jak e, coś jak ten, jak kwiat wiśni, coś takiego. Także wstawię sobie od razu pranie. Dobra, jeszcze będę musiała przybrać łóżko gościom, w sensie pościel ubrać. Jeszcze trochę e, waniszka. O, już mam chyba nawet resztkę. Spoko. Akurat się zużyje. Zostawię, bo może kupię w woreczku i sobie przesypię. Także trochę wanisza. Płyn do płukania jest. A, i jeszcze kostka, wiecie co, no ale bym stawiła pranie. Się zagapiłam i zagadałam. Czekajcie. No a moim kociakom coś się poprzestawiało. Naprawdę, bo zawsze jedli karmę. Zawsze jedli, jedli? Jad, jadły moje kotki. Zawsze jadły karmę tą, zaraz Wam pokażę. O tą, jak macie kociaki. E, I to jest tuńczyk i tak dalej, powyżej roku czasu, bo bardzo ją lubiły. Tak teraz panie, normalnie francuskie pieski, przerzuciły się, słuchajcie, na tą. Po prostu kupiłam ją raz przypadkiem, bo tamtej nie było. Kupiłam i to jest... O, Daisy usłyszała, tak mówię, kto tak leci. E, to jest Go Cat, ja myślałam, że to Purina. No Purina, Purina Go Cat. Ta karma, uwielbiają, no po prostu uwielbiają. Ona jest taka fajna. Mam wrażenie, że powiedziałam jak Aga. A papier widzicie, sorry. Jak Aga, że ja wam powiem, ona też. Ona jest taka fajna. Aga tak gada i mi się chyba teraz tak jakoś o niej właśnie przypomniało. Wiecie? <laughs> No to jej wiecie. Okej, dam im jeszcze lala.
Lala! O, i takie witaminki też. O, takie witaminki. Bardzo lubią. Bardzo, bardzo. A a propos właśnie, jakby tam ktoś pytał, jakieś kocie mamy, to powiem Wam, że ja daję tylko właśnie takie karmy, czyli tylko tą um, suchą i mokrej, mokrą im mieszam. Czekajcie, bo chyba Fabian mi tu ją schował. O, i mokrą to kupuję różne smaki, ale o te takie. Albo właśnie w saszetkach, albo w puszkach, w zależności co, która jest. Daję im codziennie dwie saszetki, więc no nie, nie przejadam ich w sensie, żeby za dużo jadły mokrą karmę, albo tylko mokrą, bo po prostu by mi na pewno na rzadko się załatwiały, więc nie fajnie. Czekajcie, zajrzę do... Dobra, ja myślę, że chyba pieczeń moja chyba już, więc przy Was ją wyjmę, wyjmujemy razem. Także zobaczymy za chwilę. Muszę wziąć papier, bo mam tylko jedną rękawicę, a nie, a nie, nie jest ciężkie. O, tak wygląda moja pieczeń. Nie wiem, czy coś w ogóle widać. Taka ładna. <laughs> Taka ładna. Amerykańska. Taka ładna amerykańska. Dobra. To co? Sprawdźmy. A teraz zobaczmy. A wy nie widzicie nic. Czekajcie, bo żebyście coś widziały. Czekajcie. Teraz was widelcem dziabnę po oczach i będzie. Widać czy tu? To widać? Widać. No to kroimy. No i co? No i zobaczcie, jakie mięsko. Takie jest mięsko. Takie mięsiwo normalnie, różowiutkie. No jak to świnka? Mm, ale chrupiące. Chrupiące i soczyste. I to chyba spoko. Mm, nie wiem. I trochę bardziej suchsze niż tamte, ale może tylko z wierzchu, bo tutaj trochę marynatki musiałabym jeszcze przykryć na wierzch. Albo trochę je tak obmoczyć może z każdej strony, bo wierzch ma bardzo, bardzo soczysty. Bardzo. Mm, dobra. A pikantne trochę. Dobra. Także mięsiwo, mięsiwo mogę wyłączyć, bo już się zrobiło. Jest ready. Chcesz spróbować? Co się mówi? Hi.
Cześć.
Cześć. Się mówi cześć.
Agnieszka sama jeszcze idzie.
Dobra. Mm, spróbuj.
Co to?
Świnia. No próbuj, nie bój się. Nie rusza się już.
Dobra.
Jakie?
Dobra.
Widzicie, czemu mówię, że niedobra?
Dobra.
Widzicie, jak ona mi powiedziała? Że obleśna. O, nie było widać rogów nawet. A chciałam, żeby było widać. No, także takie mięsiwo. Pycha. Pycha! Fajne takie, ja lubię takie świeżutkie, bo później wiadomo, że one jak już będzie zimne potem, to już nie będzie takie chrupiące bardzo, tylko już takie suchsze, ale suchsze? Bardziej suche. Okej. Proszę.
Dobra.
Na razie nie, bo się wgrywa dziewczynom filmik i...
Mój.
No twój, ja wiem, ale chyba Wi-Fi musisz włączyć, nie? No, więc musisz poczekać. Dobra, zmniejszę sobie ogień w, w zupce, bo przecież zupka już można powiedzieć, że prawie jest zrobiona. Niech se tylko tam się pogrzeje. Podziabam zaraz kurczaka i dorzucę do zupki. A ty co ty się napiłaś?
Troszeczkę.
Co, co wy mi, dziewczyny? No i co mi nie mówicie, że tu dziecko mi pije Red Bulla, nawet nie widziałam. Nie może. No ja tylko mogę.
Boss.
Boss, I'm boss. Dobra. No i co? Mięsiwo gotowe. Trzy kawały takie naprawdę ładne. O, pokażę wam, czekajcie. Ja wam pokażę. Tak wyszło. A to mój nowy garnek. Dostałam dzisiaj. A to właśnie mięsiwo. A tu w ogóle mój tablet, bo... Bo, bo, bo... Bo, bo, bo frut. Tutaj tablet, bo ym, albo tablet podłączałam, żeby muzyka grała, albo właśnie telefon, e, ale teraz widzę, że tu bratowa mi coś pisze, więc e, zaraz będę i tak kończyć, rozłączać. Tu w ogóle widzę już też wiadomości od dziewczyn, więc zaraz poodpowiadam, bo później to już będę miała urwanie głowy. Dobra, skubię mięso, bo i tak będzie dość długi ten, ym, ta część. A jeszcze przecież robimy naleśniki, także nie zapomnijcie być później. No, także i odzywam się do Was niebawem. Bajo!
Tata Luka, to chyba nie dla mnie.
No Luka.
Inny jakiś tata Luka.
No mówiłam Ci, że Ci Luka podpisała, nie wiem czemu, skąd wzięła.
No to będzie Luka, dobra.
Dobra, nagrywacie.
Łukasz.
Łukasz, nie?
Mhm.
No właśnie.
Nagrywaj i patrz.
Nagrywaj, patrz.
O, no.
O!
Tata, tata se zajaczy oko.
Jak to działa?
O co chodzi? Masz takie?
Nie mam.
Wujek?
To są takie, jak jesteś na siłce, żebyś nie musiał się wysilać z telefonem, po prostu
A co Oli robi?
Tylko masz dzwonić, nie?
wystarczy to słyszysz na jakąś tam odległość i gadasz, nie?
No.
O!
Na ręce to trzymasz jako bransoletkę.
Wujek, Oli, Oli coś robi.
Możesz, kurczę. Oli. Pozdrawiamy. Jeden fajny prezent. Elegancko. Jedziemy dalej. Jeszcze dobrze, jeszcze dobrze nie wszedłem, a już mam prezenty odpakowywać.
Rozdałem naleśniki na drodze. No dziecko zapakowywało.
Wigilia dzisiaj.
Dziecko zapakowywało, słuchajcie.
Tata, możemy teraz
Mówcie o czym co to?
Poczekaj, poczekaj.
Mydełka.
Mydełka.
Poczekaj chwilę.
Mydełko fa.
Mydełka różnozapachowe.
Możemy teraz na, na, na to
Zaraz, tak, ale poczekaj, popowiadam ci przecież.
To mam nadzieję, że mi tata nie gwizdnie.
Tak. A, sześć różnych, zawsze mówię smaków, zapachów.
O kurczę.
Mhm.
Dla bezpieczeństwa.
Dobra, spokojnie. Co to jest?
Kamerka do samochodu?
Dla, dla... Oliwia wybrała ci kamerę dla bezpieczeństwa taką, że jedzie z przodu, jeśli masz jakiś wypadek.
I wiedziesz wszystko, co masz z tyłu.
Do sa- aha, do...
Ale wideo, wideo rejestr.
Wypadek? Tak.
Wideorejestrator.
O kurde, no to
Ci powiem.
Kurczę, fajna rzecz.
fajna rzecz, no.
Bo masz, jak nie masz wypadek,
Ja dużo nie, dużo nie jeżdżę, to prawda, ale no.
ale przyda ci się dla
Co to nie jest?
No wiesz, coś cię pyknie i nie będziesz musiał się denerwować i chować gościa w bagażnik, tylko powiesz gościu, mam cię na kamerze.
bezpieczeństwa. Masz, masz, masz. No i tyle.
Bomb Cosmetic.
No, tam są właśnie mydełka, nie wiem jakie zapachy, bo to tak ładnie popakowali. Ale sześć
Ale to już
No.
różnych.
te różowy i niebieski też już.
To świetne, to mi się kurczę przyda na pewno.
Widzisz?
Hmm?
Jak trafiłaś?
To fajne. Lecimy dalej.
A to?
A ty co masz?
Myślałam ci
Może ja coś od ciebie bym wziął. A to od ciebie? Tak?
Razu.
Tak.
Mikołaja powiedz.
Tak.
Od Mikołaja Gracka?
Świeczka.
To jedziemy. Świeczka?
Możesz ten.
Nie, bo jak ją zawiozę?
Świeczkę możesz.
No, ale ja nie chcę ściągać tego, żeby...
A!
Ale nie, możesz zawieźć normalnie, bo to świeczka nie jest liczona w mililitrach.
Nie, tak, ale ja nie chcę ściągnąć tego,
O!
Ale to ten.
Fabian.
żeby się nie po...
Nie będą się, nie będą się walać przynajmniej, kurczę.
O to chodziło.
Remote control holder.
Że jak przyjadę, żebym pilotów nie szukała.
Tylko dwa mamy także.
Ale to jest nie tylko na piloty, bo to możesz na piloty. To jest e, nadcięte, bo tam jeszcze jest taki myk.
A to twoje tak pachnie, myślałem, że moje.
Moje tak.
<laughs> Coś tu pachnie.
<laughs> Jeszcze zapachowe.
Śmierdzi, O, nie płacz.
O proszę.
O, się wzrusza. Nic się starała, przeżywała.
O kurczę.
Jeszcze zdjęcie trzeba było zamawiać, drukować, wycinać, obcinać.
To nie, to będzie na długopisy albo... Na długopisy albo na coś takiego.
No długopisy też się nie pogubią.
Na wszystko. I tak, tu jest przodek, pykasz od spodu i on jest obkręcany. Także już się nie da.
A ze zdjęciem!
Ze zdjęciami.
Jaka mała dzidzia tutaj. <laughs>
Oli wybierała zdjęcia. No. Widzisz, jak trafiłaś.
No to elegancko. Podziękował bardzo Mikołajowi.
Proszę.
Proszę. Ty wybierałeś?
<laughs> Gracjan Mikołaj, tak? <laughs> Proszę.
Dobra.
Tata, teraz możemy otworzyć.
Teraz możecie wy sobie wybrać.
Wybierzcie sobie po dwa.